Tak trzymać. O to właśnie szło. Choć mocno nie po drodze z ludem. Peło zmieniła się w kało. I słusznie. Bliżej swoich źródeł. Trzy partie teraz, jakby jedna. Trzy w jednej. Ledwie za tym zdążę. Bliżej korzeni, bliżej sedna. Z sedesem może też być związek. Z wygódki atmosfera miła, a nieraz nawet i spod tęczy. Wiadomo, tylko w kupie siła. Ferdek potwierdzi i poręczy. Też trzymam kciuki. Nie zaprzeczam, bo innej nie mam tu roboty. Przepoczwarzenie. Taka heca. Z larwy w robala. Kiedy motyl?